Witam Cię bardzo serdecznie. Jeśli pomimo zniechęcającego tytułu tego filmu wciąż słyszysz mój głos, to zapewne poszukujesz informacji na temat Lego Boost, których brakowało w innych recenzjach tego zestawu. Bo jak się okazuje, wszystkie recenzje Boosta opierają się na pobieżnych opisach pięciu proponowanych konstrukcji i zachwytem, ile to godzin można spędzić na ich budowaniu, jakby to było wszystko. A sytuacja wygląda tak, że prawdziwa zabawa z Lego Boost zaczyna się dopiero tam, gdzie prawie wszyscy ją kończą. Więc jeśli tego właśnie szukasz, to daj mi znać, klikając łapkę w górę i subskrypcję, za co serdecznie dziękuję. W tym filmie opiszę pokrótce, czym jest Lego Boost i na czym polega zabawa zestawem po otworzeniu pudełka. Ale najciekawsza będzie druga część filmu, w której pokażę dokładnie, jakie możliwości dają programowalne klocki tego zestawu. A więc Lego Boost o numerze siedemnaście sto jeden to zestaw ponad ośmiuset klocków umożliwiających budowanie dowolnych konstrukcji. I to jest oczywista oczywistość, jeśli chodzi o Lego. Ale to, co czyni ten zestaw wyjątkowym, to możliwość programowania tychże konstrukcji. Jest to możliwe dzięki elementom systemu Boost, które zostały pokazane z tyłu pudełka, a które razem tworzą zestaw czujników oraz silników ożywiających zbudowane twory zgodnie z wymyślonym programem. Zaprezentowane są tutaj także wszystkie zaproponowane przez Lego modele do złożenia. Są to mniej lub bardziej atrakcyjne, za to dość mocno zróżnicowane konstrukcje, przy budowaniu których dziecko poznaje podstawy projektowania i programowania takich sprytnych zabawek. Z tego wynika, że Lego Boost idealnie wpisuje się w ideę STEM, czyli rozwoju w zakresie nauki i technologii, a więc jest to także idealny pomysł na prezent dla dziecka, które przy świetnej zabawie może poznać podstawy robotyki, automatyki i programowania. I tutaj pojawia się dość istotna informacja. Sposób programowania w aplikacji Lego Boost jest bardzo zbliżony do programowania w Scratch Junior, ponieważ także polega na układaniu bloczków z ikonami symbolizującymi różne akcje. Dlatego jeśli nie masz pewności, czy twoje dziecko będzie w stanie programować utworzone konstrukcje, to warto poćwiczyć na sucho, układając programy w Scratchu Junior. Jeśli nie znasz jeszcze tej uczącej podstaw programowania aplikacji, to zapraszam Cię do filmów na ten temat, które nagrałem wcześniej. Odpowiedni link pojawił się właśnie w prawym górnym rogu ekranu. Pora na rozpakowanie zawartości. W pudełku znajduje się jedenaście ponumerowanych woreczków z klockami, jeden woreczek bez numeru zawierający silnik interaktywny i czujnik koloru, pudełko z klockiem Move Hub, a także ogromna tekturowa plansza i plakat. Zaskakująco brakuje tutaj drukowanej instrukcji budowania. A to dlatego, że instrukcja jest dostępna w postaci cyfrowej w aplikacji Lego Boost na urządzeniu mobilnym. I nie jest to zwykły, statyczny P D F, a rodzaj interaktywnej prezentacji, która przeprowadza młodego konstruktora nie tylko przez proces budowania, ale po każdym większym etapie budowy pozwala na spokojnie zapoznać się z właśnie dodanymi funkcjonalnościami.
Ja ze swojej strony muszę przyznać, że jest to naprawdę świetny sposób na skuteczne zaznajomienie się z zaawansowanymi funkcjami zestawu, który jednocześnie nie przytłacza początkującego ogromem nowych informacji. Gdyby ktoś jednak chciał, to instrukcję można pobrać także w formacie P D F ze strony producenta. W pudle nie ma także tabletu i baterii, przy czym jest to dość dobrze wyeksponowane. I to jest chyba najważniejsza informacja dla osób zainteresowanych kupnem tego zestawu klocków. Wymaga on bowiem posiadania tabletu z zainstalowaną aplikacją Lego Boost, w której odbywa się cała interakcja pomiędzy konstrukcją a użytkownikiem. Tablet musi posiadać moduł Bluetooth w wersji B L E przynajmniej cztery jeden oraz w miarę przyzwoite parametry i możliwie duży ekran. Udało mi się co prawda uruchomić aplikację na telefonie, ale korzystanie z niej na małym wyświetlaczu będzie po prostu bardzo niewygodne. Wszystkie wymagania techniczne można znaleźć na stronie LEGO. Jeśli posiadasz takie urządzenie, to super. Ale jeśli nie posiadasz lub nie spełnia ono podstawowych wymagań, to oznacza dodatkowy koszt w okolicach około tysiąca złotych. Przy zestawie w cenie około pięćset złotych taki zakup robi się mocno kosztowny. Pomimo to w mojej ocenie gra jest warta świeczki, tym bardziej, że tablet można wykorzystać do wielu innych kreatywnych rzeczy. Do zasilania zestawu niezbędne jest sześć baterii A A A, czyli małych paluszków. Ja od wielu lat do tego typu zastosowań używam akumulatorków, które działają równie dobrze, a są łaskawsze dla portfela. Ok, na ten moment klocki wędrują do osobnej szufladki, a plakat na tablicy z plakatami. Na biurku pozostają najciekawsze elementy, o których teraz opowiem kilka słów. Największym oraz najważniejszym elementem jest Move Hub. Pokaźnych rozmiarów klocek ma na sobie mnóstwo studów i kilka otworów na technikowe piny. Zawiera on w sobie włącznik i kolorową diodę, której kolor można programowo zmienić, koszyk na sześć baterii A A A, dwa niezależne silniki oznaczone jako A i B oraz dwa dodatkowe złącza służące do podłączenia interaktywnego silnika oraz czujnika koloru oznaczony jako C i D. Wbudowany jest tu także czujnik wychylenia działający w dwóch osiach, przód, tył i lewo-prawo, moduł Bluetooth B L E służący do komunikacji z tabletem oraz mikrokontroler, który możemy programować. To, co warto zauważyć, a o czym mało kto mówi, to fakt, że oba silniki są silnikami krokowymi, a ponadto mogą służyć jako enkodery, czyli wykryć i odczytać obrót osią. Kolejną ważną informacją jest to, że Move Hub nie przechowuje programów. Aby wykonać program, trzeba go każdorazowo uruchomić z tabletu. Interaktywny silnik jest zbliżony rozmiarem do silnika M systemu Power Functions, ale jest pokryty dużą ilością studów i ma kształt ułatwiający łączenie go z klasycznym LEGO. Silnik ma wbudowany bardzo elastyczny przewód o długości około dwudziestu centymetrów, zakończony wtyczką Powered Up. Tak jak w przypadku elementu Move Hub, i ten silnik jest silnikiem krokowym z funkcją enkodera.
Ostatnim elementem jest czujnik koloru i odległości. Jest to czujnik optyczny, nie ultradźwiękowy, który jest w stanie wykryć konkretny kolor, określić odległość do przeszkody, wykryć ruch, a ponadto może służyć jako zwykłe światło. Czujnik z góry wygląda jak klasyczny klocek dwa na cztery, za to jest od niego wyższy i zakończony elastycznym przewodem o długości około dwudziestu centymetrów z wtyczką Powered Up na końcu. Żaden z powyższych elementów nie zawiera w sobie mikrofonu i głośnika, dlatego wykrywanie oraz odtwarzanie dźwięku jest realizowane przez tablet. I na tym na razie przerwę opis elementów Boost, ponieważ teraz pora na parę słów o aplikacji. Instaluje się ją klasycznie ze sklepu Google Play lub App Store, w zależności od posiadanego urządzenia. Należy tylko zwrócić uwagę, aby była to wersja odpowiadająca posiadanemu zestawowi, ponieważ są dwie. Jedna do omawianego zestawu kreatywnego siedemnaście sto jeden, a druga do zestawu Dowódca droidów Star Wars. Przy pierwszym uruchomieniu większość opcji jest nieaktywna, a kliknąć mogę tylko na ikonkę logowania do konta LEGO, zakładkę z pudełkiem popcornu, gdzie znajduje się kilka filmów promocyjnych, zakładkę z kopertą, czyli skrzynkę z informacjami dostępnymi po zalogowaniu do konta LEGO i zakładkę opcji, gdzie znajdują się podstawowe ustawienia audio, możliwość ustawienia języka aplikacji, mnóstwo informacji prawnych i wersji oprogramowania, a także opcje zaawansowane dotyczące synchronizacji postępów w aplikacji. Wszystkie inne opcje na głównym ekranie są nieaktywne, poza jedną prowadzącą do malutkiego projektu samouczka wyjaśniającego podstawy zabawy zestawem Lego Boost. Wybieram zaproponowany projekt i zaczynam z pierwszym etapem. Aplikacja proponuje włożenie baterii do klocka Move Hub, a następnie pokazuje dwadzieścia stron instrukcji, według której powinien być złożony prosty pojazd. W późniejszym czasie dostęp do instrukcji budowania jest możliwy poprzez kliknięcie ikony z dwoma klockami na górze ekranu. Dla poprawnego działania aplikacji wymagane są uprawnienia do komunikacji Bluetooth, mikrofonu oraz lokalizacji urządzenia. Jeśli brakuje któregokolwiek z tych uprawnień, to pojawi się okno, w którym można uzupełnić braki. Na koniec wyświetlony zostaje komunikat z prośbą o włączenie klocka Move Hub przyciskiem na obudowie. Parowanie potrafi zająć chwilę, a kiedy dioda na klocku zapali się na niebiesko, przychodzi pora na podstawy programowania, czyli układanie bloczków z programem.
Po przytrzymaniu palca na każdym z bloczków w palecie wyświetlona zostaje krótka informacja na temat wybranego elementu. Czasami informacje te są, hmm, powiedzmy, można by użyć słowa zagadkowe. Wtedy najlepiej jest po prostu wypróbować samemu działanie bloczka. Po przetestowaniu dowolnych kombinacji bloczków można przejść do drugiego etapu, który właśnie został odblokowany, a gdzie zostanie dodana obsługa czujnika zbliżeniowego. W trzecim etapie otrzymujemy możliwość kontrolowania dodatkowego silnika interaktywnego, a także kilka propozycji zabawy pod ikonką żarówki na górze ekranu. Niektóre zadania wykorzystują dużą kartonową planszę z zaznaczonymi polami i różnymi przeszkadzajkami. Warto dodać tutaj, że jeden bloczek ze strzałką na przykład do przodu przesunie pojazd o jedno pole do przodu. Dzięki temu łatwo jest zaprogramować sekwencję ruchu robota na planszy. I tak właśnie wygląda idea zabawy zestawem kreatywnym Boost. W tym momencie zostały już odblokowane wszystkie opcje na głównym ekranie, gdzie najbardziej wyeksponowanych jest pięć modeli do zbudowania. Każdy z tych modeli po wybraniu prezentuje orientacyjną informację o skomplikowaniu w skali trójklockowej i instrukcję budowy podzieloną na trzy etapy. Ponadto wraz z postępami w budowie oraz wykonywaniu zadań odblokowana zostanie skrzynka ze specjalnymi bloczkami do programowania oraz kolejne zadania do wykonania. Dobór konstrukcji nie jest przypadkowy. Każda z nich ma za zadanie zaznajomić z jakimś obszarem działania automatyki i programowania. No, może poza Vernim, który jako flagowa konstrukcja ma ociekać fajnością i przyciągać mnogością zadań do wykonania. Natomiast gitara ma pokazać działanie czujnika dystansu oraz enkodera w silniku krokowym. Łazik ma pomóc przećwiczyć sterowanie pojazdem. Kot Franki uczy wykorzystania różnych czujników z dużym naciskiem na akcelerometr. A linia produkcyjna wykorzystuje na maksa możliwości silników krokowych sterowanych czujnikiem koloru.
W taki sposób Lego Boost gwarantuje wiele godzin zabawy, podczas których można sobie pobudować z klocków, próbować przejść przez wszystkie zadania i poprogramować według wskazówek w aplikacji. Nawet jeśli nie przychodzi Ci do głowy żaden własny pomysł lub nie chcesz mieszać klocków Boosta z innymi, które posiadasz, to mimo to masz gwarancję naprawdę długiej i fajnej rozrywki. No ale hej, no przecież to nie koniec. Przecież to są klocki Lego. Podobno możesz z nich zrobić wszystko. A że faktycznie tak jest, to aplikacja zachęca do samodzielnego tworzenia i to na dwa różne sposoby. Pierwszym z nich jest rozbudowa innych istniejących zestawów o możliwość ruchu i jego programowania. Ma to na celu pokazanie, że można wyjść poza schemat i próbować robić coś innego. Na ten moment aplikacja oferuje instrukcję rozbudowy trzech różnych zestawów, ale niestety jest z nimi mały problem. Są to zestawy z dwa tysiące osiemnastego roku, które już wyleciały z oficjalnej dystrybucji, przez co ich ceny robią się delikatnie mówiąc absurdalne. Bo na przykład za smoka z zestawu Ninjago siedemdziesiąt sześć pięć dwa rok temu zapłaciłem niecałe sto pięćdziesiąt złotych, a dziś nówki sztuki na popularnym serwisie aukcyjnym oscylują wokół czterech stówek. No, ale w sumie skoro Ninjago ciągle ma w ofercie smoki podobnej wielkości, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby lekko zaimprowizować z podobnym, aktualnie dostępnym zestawem. Można też poszukać tego konkretnego smoka czy pojazdu arktycznego z drugiej ręki. Być może Lego uaktualni tę część aplikacji i zaproponuje nowe, dostępne w sklepach zestawy do rozbudowy. Aktualną listę takich zestawów można znaleźć w serwisie brickset kropka com, a dokładny adres jest podany w opisie tego filmu. Drugim sposobem zachęcenia do samodzielnego budowania jest zawartość okna, które jest ukryte za roletą na głównym ekranie. Znajdują się tam między innymi trzy instrukcje pokazujące, jak zbudować bazę do samodzielnych projektów. Są to robot kroczący na czterech łapach, zdalnie sterowany samochód oraz automatyczna brama. Tak przygotowana baza konstrukcji może zostać udekorowana w dowolny sposób, tak aby pasowała do zabawy z innymi zestawami. Przy wyborze projektu bazy apka pokazuje zarys czy też może wizję tego, jak można wykończyć konstrukcję. Dzięki temu możliwe jest swobodne budowanie, nie przejmując się tym, aby model był sprawny mechanicznie. A kiedy już poczujesz, że to wszystko, co można było zrobić do tej pory, cię ogranicza, to jest właśnie ten moment, aby zbudować coś samemu od zera i zaprogramować to według własnego uznania. Do tego służy przycisk nowego pustego projektu i to jest właśnie według mnie początek prawdziwej zabawy z zestawem kreatywnym Lego Boost. Pamiętaj tylko, aby w opcjach projektu wybrać najbardziej rozbudowany zestaw bloczków do programowania. Na tym kończę opis zestawu jako całości. Nie chcę pokazywać gotowych modeli i zachwycać się nad tym, że można im dobudować z instrukcji wąsy czy okulary. O tym, że aplikacja zawiera dwanaście różnych dźwięków puszczenia bąka, też możesz dowiedzieć się z innych filmów. Teraz chciałbym pokazać to wszystko, czego nie dowiedziałem się z innych recenzji, a co mnie bardzo interesowało, czyli co tak naprawdę oferuje automatyka Lego Boost. W widoku nowego pustego projektu mam do dyspozycji żółte bloczki kontroli przebiegu programu, pomarańczowe bloczki czujników, zielone bloczki kontrolujące silniki, fioletowe bloczki sterujące światłem i dźwiękiem, białe bloczki umożliwiające wykonywanie obliczeń oraz dostęp do zmiennych, a także niebieska zakładka, w której mogę nagrywać własne dźwięki oraz szara umożliwiająca tworzenie procedur. Ja dziś skupię się na czujnikach i silnikach. I tak idąc od początku. Optyczny czujnik koloru i odległości jest w stanie wykryć dziewięć kolorów. Potrafi zwrócić wartość odległości od przeszkody w zakresie od zera do dziesięciu, co odpowiada maksymalnej odległości około piętnastu centymetrów. Jest tu także bloczek zwracający aktualny poziom oświetlenia otoczenia w skali od zera do dziesięciu, ale szczerze mówiąc nie ogarniam, co on tak naprawdę pokazuje. Przy pomocy mikrofonu w tablecie program może wykrywać dźwięki o różnym natężeniu, oczywiście w skali od zera do dziesięciu. Akcelerometr w klocku Move Hub umożliwia określenie przechylenia w osi X i Y w zakresie od minus dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni, a do tego w pełnym zakresie określa orientację Move Huba względem Ziemi. Ponadto akcelerometr pozwala wykryć i zliczyć wstrząsy Move Huba. Funkcja enkodera w silniku pozwala wykryć i zwrócić prędkość obrotu osi silnika, a także narastającą jego pozycję w stopniach. Dotyczy to zarówno obrotu osi wywołanego przez program, ale także obrotu wywołanego z zewnątrz, na przykład poprzez obrót osi palcami. Licznik pozycji enkodera podaje pozycję narastającą w stopniach, a więc siedemset dwadzieścia to dwa pełne obroty. Ciekawostka, pomimo iż licznik jest czterocyfrowy i kończy wyświetlanie na dziewięć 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 lub minus dziewięć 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 dziewięć, to zlicza on dalej zgodnie z rzeczywistością. Ostatnim wartym uwagi sensorem jest czujnik przechylenia tabletu, który podaje wartość przechylenia w dwóch osiach w zakresie od minus stu do stu.
Sekcja kontroli silników jest także bardzo rozbudowana i poza klasycznym uruchomieniem silnika z zadaną prędkością w zakresie od minus stu do stu wraz z zatrzymaniem umożliwia skorzystanie z wszystkich dobrodziejstw silników krokowych. A więc jest tutaj możliwość obrotu osi silnika z zadaną prędkością o konkretną ilość stopni. Jest także możliwość obrotu z zadaną prędkością do konkretnej pozycji wyrażonej w stopniach. I jest to możliwe niezależnie zarówno dla zewnętrznego silnika interaktywnego, jak i silników A i B w MoveHubie. Dla silników w klocku MoveHub dostępny jest tryb pracy o nazwie Drive Base, gdzie oba silniki są wykorzystywane do przemieszczania się ze zmianą kierunku. Jest tutaj możliwość albo zadania różnej prędkości dla obu silników, czyli tak zwany tryb czołgu, albo zadania kierunku skrętu w zakresie od minus stu do stu, w tym przypadku prędkość obrotowa każdego z silników zostanie dobrana przez klocek automagicznie. Do tego wszystkiego jest tu także między innymi możliwość ustawienia czasu trwania przyspieszenia i hamowania, a samo hamowanie może polegać tylko na wyłączeniu silnika lub na aktywnym hamowaniu silnikiem. I jak tak na to patrzę, to odnoszę wrażenie, że ilość dostępnych opcji jak na klocki dla siedmiolatków jest po prostu ogromna. Na pewno nie będzie ograniczać młodych konstruktorów. Docenią to także ci, którzy jeszcze niedawno wykorzystywali silniki Power Functions, które z grubsza oferowały tylko tyle, że się kręciły w lewo i w prawo. Wiadomo już, co można zrobić, to teraz pora na to, czego nie można zrobić. Nie można zachować programu w klocku MoveHub. To oznacza, że klocek, aby wykonać jakikolwiek program, musi być sparowany z tabletem, na którym uruchomiona jest aplikacja z konkretnym programem. Nie można sparować jednocześnie większej ilości klocków MoveHub z jednym tabletem. Nie można wykorzystać dwóch silników interaktywnych podłączonych do gniazd C i D. W zależności od kolejności podłączenia, silnik D zakręci się raz lub wcale, a wszystkie następne odwołania do silnika interaktywnego wykonają się na silniku C.
Nie można wykorzystać dwóch czujników odległości i koloru. To znaczy oficjalnie nie można, bo na przykład do pewnego stopnia działa rozpoznawanie kolorów z obu czujników. Niemniej jednak jest to obszar, w którym nie powinno się robić żadnych założeń, więc jeśli wiesz, co robisz, to być może zdołasz to jakoś wykorzystać. Nie można wykorzystać żadnych innych elementów podłączonych przez złącze Powered Up. Sprawdziłem wózek z silnikiem z pociągu, silnik L z zestawu Technic Control Plus, silnik kątowy Spike Prime oraz czujniki z nowego Mindstorms pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden pięć oraz silnik M z WeDo dwa zero. I jak się okazało, generalnie wszystko, co spoza zestawu, nie funkcjonuje z klockiem MoveHub. Jedno jest pewne, to, że w konstrukcjach z elementami Boost nie można wykorzystać elementów systemu Powered Up czy Spike Prime, absolutnie nie jest wadą tego zestawu. W końcu jest to zestaw wprowadzający w robotykę i programowanie dla najmłodszych, a więc jego głównym założeniem jest prostota. Sprawdziłem to, ponieważ byłem ciekaw, czy jest to możliwe, a nigdzie nie udało mi się znaleźć takiej informacji. Jeśli chodzi o częściowe niedogodności, to klocek MoveHub bardzo szybko przechodzi w tryb uśpienia, przez co zbyt często trzeba go włączać przyciskiem. Precyzja silników jest trochę za niska. Pomimo iż można ustawić parametry obrotu co do jednego stopnia, to silnik przy pierwszym obrocie przeważnie nie wykona go dokładnie na wskazaną pozycję. Przy czym wygląda na to, że enkoder poprawnie zlicza pozycję osi. Generalnie to nie przeszkadza, aczkolwiek w zaawansowanych konstrukcjach może to być uciążliwe. Mój czujnik koloru miał problemy z rozpoznaniem klocków o kolorze pomarańczowym oraz fioletowym. Znalazłem kilka bloczków, które nie mają opisu w języku polskim, na przykład orientacja tabletu, a także kilka takich, które nie mają opisu także w języku angielskim, na przykład jeden z bloczków z mikserem audio. To wszystko, co zostało teraz wymienione, dotyczy aplikacji oraz wewnętrznego programowania klocka MoveHub w wersji dostępnej na czas nagrywania tego filmu. Może się okazać, że z czasem lista możliwości klocka i aplikacji będzie się zmieniać, na przykład poprzez dodanie nowych funkcjonalności lub obsługi nowych elementów. Skoro wszystko zostało już powiedziane, to pora na małe podsumowanie z moją oceną zestawu Lego Boost. W mojej opinii jest to bardzo udany zestaw narzędzi, czyli klocków, elementów automatyki oraz oprogramowania, które idealnie nadaje się dla najmłodszych. I nie ma znaczenia, czy dostanie go ośmiolatek, który będzie w stanie sam wszystko zbudować i zaprogramować, czy może pięciolatek, który będzie programował ścieżki ruchu dla robota zbudowanego wspólnie z rodzicem czy starszym rodzeństwem. W obu przypadkach zabawa będzie świetna. Trzeba tylko pamiętać, że przy kupnie zestawu dla młodszych dzieci prawie na pewno niezbędna będzie obecność i pomoc rodzica, aby pokazać i wytłumaczyć działanie aplikacji.
A jeśli twoja pociecha zna już Scratcha Junior, to jest to genialne rozwinięcie nauki programowania, ponieważ pozwala wyjść poza ekran tabletu. Przeskok pomiędzy animowaniem kota na ekranie a poruszaniem fizycznie istniejącego robota po dywanie pełnym przeszkód otwiera mnóstwo nowych możliwości i jest po prostu bardzo, ale to bardzo fajne. Także jeśli szukasz ambitnej zabawki dla dziecka albo brakowało ci przekonania o sensie takiego zakupu, to zdecydowanie polecam. Lego Boost jest wart wydanych pieniędzy, tym bardziej, że oferuje znacznie więcej niż się to wydaje na początku. A dla cierpliwych, którzy dotrwali do tego momentu, mały bonus. Naprawdę jest tutaj dwanaście różnych bąków i cztery beknięcia. Zapraszam do posłuchania.